Trenera Vidina.
Zastanawiam się, czy coś takiego.
Teraz jednak Wójcik ponownie z góry! Wow, ale zabawa!
Trzeci wsad, sześć punktów.
Już w pierwszej kwarcie wyglądało trochę, jakby ci się dni pomyliły i ten konkurs wsadów już w pierwszym dniu sobie urządziłeś. Powiedz, czujesz się pewniejszy niż na początku sezonu, bo to tak trochę wygląda.
Um, czuję się zdecydowanie bardziej pewny i dostałem dużo szans od trenera Vidina i ją wykorzystałem. Um, cieszę się, że udało mi się zrobić na początku trzy wsady, nie spodziewałem się tego, ale mam takie możliwości i, i zrobiłem to.
Myślisz, że ta gra w pierwszej lidze też ci dodaje właśnie takiej pewności siebie i doświadczenia?
Myślę, że tak, na pewno. To też jest granie z dużo bardziej doświadczonymi graczami i lepszymi.
Po latach, kiedy Adam fruwał nad koszami, teraz jego syn Jan także odbierze trofeum za zwycięstwo w Lotto konkursie wsadów. Wielkie brawa, historia się zdarzyła na naszych oczach.
Tak, zatoczyła koło.
Skąd pomysł z koszulką przede wszystkim? Jak to się narodziło w twojej głowie?
Um, sam to wymyśliłem, bo um, chciałem oddać mu hołd i po prostu stwierdziłem, że to fajny pomysł. Na dodatek jeszcze koledzy z mojej drużyny mówili, że fajnie by było, jakbym wystąpił w koszulce swojego taty, także cieszę się, że to zrobiłem i to dało mi większą pewność na to, że wygram ten konkurs.
Mhm, zwłaszcza, że to samo miejsce i, i ten sam konkurs, który...
To taki zbieg okoliczności i dla mnie to jest nieprawdopodobne, tym bardziej, że Puchar Polski zazwyczaj jest w Warszawie i pierwszy raz był w Lublinie, także niesamowite.
Mhm. A co czułeś, gdy już zmieniłeś tą koszulkę i, i, i robiłeś te wsady? Dodała ci rzeczywiście skrzydeł, czy, czy niekoniecznie?
Myślę, że tak, no, na pewno dostałem pomoc od niego i e, poczułem się niesamowicie.
Okej, a udało ci się wykonać wszystko to, co planowałeś, czy w sumie razem ze Stu planowaliście?
Um, to było tak, pierwszy wsad tak właśnie chciałem wykonać, drugi e, miał być bez takiego podciągnięcia się, ale dzień przed jakoś nie mogłem spać, myślałem o tych wsadach i stwierdziłem, że dodam jeszcze taki to podciągnięcie się z uśmiechem i to mi doda punkty, bo to jest dość kreatywne i chyba nikt tak wcześniej nie zrobił, że fajny pomysł. Trzeci tak właśnie miał wyglądać. Czwarty widać na nagraniu, jak chcę jedną ręką to zrobić, ale wypada mi piłka, łapię je w dwie i wsadziłem dwoma. I jeszcze mogłem tak naprawdę dalej wyskoczyć, bo to był... No, czułem, że miałem jeszcze zapas na pewno na, e, dolecenie do kosza.
Mhm. A inspirowałeś się trochę właśnie dunkami swojego taty? To znaczy chciałeś je, że tak powiem, odtworzyć, bo ktoś tam wrzucał kompilację, porównanie twoje, twoich wsadów i jego.
Tak, tak, tak. Um, wiem, że mój tata na jednym konkursie wsadów właśnie wyskoczył z linii osobistych i um, właśnie to chciałem odtworzyć.
Mhm. Ale stresowałeś się, mówisz, mimo wszystko. Chociaż wyglądałeś pewnie, ale...
Tak, stresowa-, stresowałem się na pewno, ale już po pierwszym wsadzie tak rozluźniłem się i wiedziałem, że, że jest dobrze. Jeszcze jak dostałem pięćdziesiąt punktów za pierwszy wsad, to stwierdziłem, że mam to i
No, ta zmiana koszulki też nam się bardzo podobała, aż mnie ciarki przeszły i to było niesamowite przeżycie, ale również dla tego młodego chłopaka, prawda? Zakładał taki trochę jakby ciężar na siebie, ale sprostał temu i wygrał. Rewelacja, wielkie gratulacje.